Od razu dzwonię, wiesz, który numer jak nie zapisuje czy coś.
Y, tak. Edka nie ma i Tkacza nie ma.
No jest tkacz.
Leśka. Reszta wszystko jest.
Jest już, ty. Tkacz, jest tkacz.
Dziewiętnastka. Okej.
Daj jeszcze tkaczowi, niech podpisze. Daj tą listę jeszcze.
Piszy.
Robota to głupota.
Picie to jest życie.
Skończyły się dobre czasy.
Rafał, picia i picie to jest.
Uważaj, uważajcie, mikrofony włączone, wszystko już leci. Okej.
Kurde, my takie pierdoły gadamy.
Szanowni Państwo, będziemy rozpoczynać sesję. Bardzo proszę o zajęcie, zajęcie miejsc.
Było. Po co dwa, dwa się
Jeszcze tylko pani Marcelka rozda chyba druki do oświadczeń. Dobrze.
Przywitaj, przywitaj burmistrza i jego zastępcy tam obok.
Tak. Witam Państwa serdecznie. Witam. E, otwieram sesję Rady w dniu dzisiejszym. Witam na naszym posiedzeniu pana burmistrza Adama Krupę. A ty obok siedzi, ale to nie burmistrz, bo wszyscy w przebraniu to, to nigdy nie wiadomo kto, ale to kolega Buchaniec. Panowie, szanowna Rado, komisja wnioskowa, pan burmistrz trzydziestego kwietnia złożył wniosek o zwołanie sesji nieplanowanej w dniu szóstego maja. I niniejszym pozwoliłem sobie przesłać materiały w tamtym tygodniu z programem, jaki wszyscy radni otrzymali. Pan burmistrz nie wprowadzał żadnego punktu dodatkowego, tylko ten, te punkty do, od punktu A do punktu K. Pięć punktów roboczych. Szanowni Państwo, wybór sekretarza. Jeżeli mogę prosić kolegę radnego Rafała Zwarycza, czy chce sekretarzować? Czy są inne kandydatury?
Nie ma.
Jeśli nie ma, przegłosujmy sekretarzowanie przez radnego Rafała Zwarycza. Dziękuję. Nie wiem, jak kto się wstrzymał i kto jest przeciw. Wszyscy jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Z pełnym zaufaniem, panie kolego Rafale, pan przystępuje do pracy.
Otwarcie nastąpiło przyjęcie uchwał w sprawach. Zmiany w budżecie na dwa tysiące dwudziesty rok. Szanowni radni, wszyscy otrzymali materiały. Prosiłem też w momencie powiadomienia, żeby ewentualnie wnioski, jeżeli Państwo macie, żeby składać drogą mailową. Nie wpłynął żaden wniosek. Czy są pytania jeszcze, korzystając z okazji, że jest pan burmistrz? Jeśli... Proszę bardzo.
Panie burmistrzu, ja mam tylko takie pytanie, bo przed chwileczką dostałem odpowiedź na pismo, które złożyłem w kwietniu odnośnie pomocy przedsiębiorstwom, przedsiębiorcom głubczyckim. I tutaj jest taka informacja, że prowadzi się indywidualnie postępowanie do, dotyczące zwolnienia oraz przedłużenia. Jak to rozumieć, że każdy ma sobie indywidualnie składać jakieś podanie?
Tak jest.
Dzięki.
Proszę bardzo, czy są pytania dotyczące y, zmian w budżecie? Jeśli nie ma więcej, proszę bardzo, szanowną Radę, podejmijmy głosowanie. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały dotyczącego zmian w budżecie na dwa tysiące dwudziesty rok? Proszę bardzo, kto jest za? Kto jest przeciw? I kto się wstrzymał? Ale proszę jeszcze o zalogowanie się. Tak, zalogowane są już. Dobrze, to przystępujemy do głosowania poprzez urządzenie elektroniczne. Jeszcze jedna osoba. Już jest chyba ok.
Nie, jeszcze było siedemnaście.
Dodam jest dziewiętnasty, dwudziestka i siedemnastka.
Jest ok. Jest ok. Jest, y,
dziewiętnaście za, jeden się wstrzymał.
tak jest. Jest nas y, obecnych dwadzieścia, dwadzieścia.
dwadzieścia.
A, Rysiu przyszedł. Dobrze, tak jest. Pana Edwarda Wołoszyna nie ma. Dziękuję bardzo. W, w, w drugim punkcie <clears throat> mamy projekt druk numer dwieście siedemnaście. Wnioskodawcą jest burmistrz Głubczyc i to jest projekt dotyczący zmian, zmiany uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego. Pytanie, pytania żadne nie wpłynęły. Czy są pytania jeszcze z sali radnych do tego projektu? Jeśli nie ma, proszę szanowną Radę o podjęcie głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Bardzo proszę. Kto jest przeciw i kto się wstrzymał?
Dziękuję bardzo. W porządku, punkt drugi, podpunkt C. Projekt druk numer dwieście osiem przez dwadzieścia, wnioskodawcą burmistrz Głubczyc i to jest projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnych umów dzierżawy najmu nieruchomości stanowiących własność gminy Głubczyce na czas oznaczony do lat trzech. Czy są pytania do wnioskodawcy? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Bardzo proszę podnieść rękę i przycisnąć przycisk urządzenia do głosowania.
Wszyscy jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Następny punkt, punkt dwa D. Projekt druk numer sto dziewięćdziesiąt dziewięć, wnioskodawca burmistrz Głubczyc. I to jest projekt uchwały w sprawie wykazu kąpielisk na terenie gminy Głubczyce oraz określenia sezonu kąpielowego na dwa tysiące dwudziesty rok. Pytania tu nie padły, ale proszę bardzo, czy są pytania? Nie pytacie Państwo o nasz basen, ale to przez
A to nie dotyczy basenu, to dotyczy tylko Piotrowic.
tylko Piotrowic, tak jest. Yy,
Standardowa, to jest standardowa uchwała, zawsze podejmowana. Czy, czy kąpielisko będzie czynne, czy nie. Musimy tę uchwałę mieć. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie, bo być może kąpielisko nie będzie czynne, ale uchwałę musimy mieć na wszelki wypadek.
tak. Yy, proszę bardzo, przechodzimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Kto jest za? Kto jest przeciw? I kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Podpunkt dwa E. Projekt druk numer dwieście pięć A, wnioskodawcą burmistrz, w sprawie uchwalenia regulaminu dofinansowania zadań w zakresie usuwania azbestu i wyrobów zawierających azbest na terenie gminy Głubczyce przy udziale środków uzyskanych z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Opolu. Proszę bardzo, czy są pytania do pana burmistrza? Proszę bardzo.
Panie burmistrzu, wyczytałem w tym projekcie uchwały, że jest uzależnione usuwanie azbestu od środków z funduszu. A co z ludźmi, którzy już złożyli wnioski i, i czekają na, na stosowne wydanie zezwolenia na usunięcie azbestu?
Nie, no to tak zawsze jest, że my czekamy na środki z funduszu i te środki będą najprawdopodobniej. Także tu nie widzę żadnych zagrożeń, natomiast ta zmiana regulaminu dotyczy tylko tego RODO, bo mieliśmy, że tak powiem, no, uwagi co do zachowania tych danych wrażliwych i to zmieniliśmy. Natomiast zawsze tak jest, że to z opóźnieniem przychodzi z Wojewódzkiego Funduszu informacja i wtedy my rozpoczynamy całą procedurę, czyli wyłaniamy wykonawcę, który będzie to robił i, i sukcesywnie będziemy to robić.
On jest długi, wiesz?
Mam nadzieję, że tak będzie.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, czy ktoś jeszcze w ramach pytań? Jeśli nie ma, przechodzimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem? Kto jest za? Bardzo proszę poprzez podniesienie ręki i przyciśnięcie przycisku do głosowania. Dziękuję bardzo. Druk numer dwieście czternaście przez dwadzieścia, wnioskodawcą burmistrz Głubczyc i to jest projekt uchwały w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej powiatowi głubczyckiemu. Czy są pytania? Jeśli nie ma, przechodzimy w takim razie do głosowania. Kto z pań panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Bardzo proszę. Kto jest za, kto jest przeciw i kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. I mamy punkt dwa G. Projekt druk numer dwieście dwa przez dwadzieścia, wnioskodawcą burmistrz Głubczyc. Projekt uchwały w sprawie zaliczenia wewnętrznej drogi gminnej w miejscowości Nowa Wieś Głubczycka do kategorii publicznych dróg gminnych. Czy są pytania? Bardzo proszę.
No ja mam takie pytanie, co w związku z tym idzie? Czy, czy to się na drugi rok nie okaże, że urząd będzie remontował tą drogę? Czy to nie idzie w tym kierunku?
Nie, nie.
Takie mam pytanie tylko, ja tylko pytanie takie.
Nie, ja odpowiem. To, proszę Państwa, to jest jakieś niedopatrzenie sprzed dwudziestu czy dwudziestu paru lat, kiedy, kiedy te drogi były kategoryzowane. To jest ulica, która funkcjonuje i to wyszło wszystko przy, przy okazji tego, że jeżeli ktoś chce budować się, jeżeli nie ma, że jeżeli to nie jest droga publiczna, to nie ma dostępu do drogi publicznej i nie może się budować. Więc na tym to polega. Natomiast co do remontów, to różnie to może być. No.
Tak, czyli nie ma tam nic w podtekście e, złego, ale, ale tak. Proszę bardzo, czy ktoś jeszcze w ramach pytań? Jeśli nie, przechodzimy do głosowania. Proszę bardzo, kto jest za przyjęciem projektu? Poprzez podniesienie ręki, bardzo proszę, i przyciśnięcie przycisku urządzenia. Kto jest przeciw i kto się wstrzymał?
dziewiętnaście za, jeden wstrzymał.
Podpunkt dwa H.
Samocha, bez cecha. Projekt druk numer dwieście cztery przez dwadzieścia i to jest projekt uchwały w sprawie ustalenia lokalizacji inwestycji mieszkaniowej budynku mieszkalnych. Budynek mieszkalny wielorodzinny, dwuklatkowy z jednopoziomowym garażem podziemnym w Głubczycach przy ulicy Dworcowej na działce ewidencyjnej siedemset trzydzieści osiem przez dwadzieścia. W dniu dzisiejszym zebrała się Komisja Planowania Przestrzennego, zaopiniowała ten projekt uchwały pozytywnie. To dotyczy budowy na ulicy Dworcowej. Czy są pytania? Bardzo proszę.
Ja chciałem tylko zapytać, czy P K P P L K S A ustosunkowała się do tego, bo ostateczną opinię co do planu zagospodarowania tam jest przedmiotowego terenu graniczącego z czynną linią kolejową powinien wydać zarządca linii kolejowej. Czy oni już ustosunkowali się do tego, czy wydali opinię?
Tak, jest opinia pozytywna.
Tak, jest, jest odpowiedź. Pan czyta początkową fazę i później zmianę do tego projektu, którą inwestor musiał poczynić. Ale w dalszym punkcie, jak pan poczyta, panie Ryszardzie, to tam jest wyjaśnienie, jak to wygląda. Dziękuję bardzo. Jeszcze?
Tak, bo, bo to nie jest początkowa faza, bo najpierw było, y, opinia była negatywna z Wrocławia, później była pozytywna, ale jeszcze tam wyraźnie jest napisane, że ostateczną opinię do planu zagospodarowania y, to nie, nie chodziło o oddział zagospodarowania nieruchomości we Wrocławiu, ale o P K P P L K.
Wszystko jest, wszystko jest pozytywnie załatwione. Tak. Pan widocznie tam nie, nie, nie doczytuje do końca tej informacji. Szanowna Rado, bardzo proszę, przechodzimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Bardzo proszę, kto jest za? Kto jest przeciw i kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Punkt dwa i. Projekt druk numer dwieście szesnaście przez dwadzieścia, wnioskodawcą burmistrz Głubczyc i to jest projekt uchwały w sprawie wprowadzenia regulaminu korzystania z parkingu zlokalizowanego przy ulicy Wrocławskiej w Głubczycach. To dotyczy tego parkingu naprzeciwko cmentarza naszego komunalnego. Czy są pytania do wnioskodawcy? Nie widzę. Przechodzimy zatem do głosowania. Proszę bardzo. Proszę kierować tak do pana burmistrza.
Które tam tak parkują?
Tak jest.
Tak jest, to jest, to jest spowodowanie, żeby to przestał być komis, ten parking.
A ten to się przeniósł od roku?
No oni potem będzie się przenosił gdzie indziej, kto wie, czy nie będziemy inne regulaminy musieli uchwalić. No, no ale, ale jedyna możliwość...
Dziękuję za udzielenie odpowiedzi. Czy ktoś jeszcze ma pytanie do tego projektu? Jeśli nie, przechodzimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Bardzo proszę. Kto jest za? Kto jest przeciw? I kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. I punkt dwa J. Projekt druk numer dwieście trzynaście przez dwadzieścia, wnioskodawcą burmistrz Głubczyc i to jest projekt uchwały w sprawie uchylenia uchwały numer szesnaście przez sto dziewięćdziesiąt przez dwadzieścia Rady Miejskiej w Głubczycach z dnia dwudziestego dziewiątego stycznia dwutysięcznego roku, dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie ustalenia i trybu prowadzenia konsultacji społecznych dotyczących budżetu gminy Głubczyce na dwa tysiące dwudziesty rok. Proszę bardzo, czy są pytania do pana burmistrza? Jeśli nie ma, proszę szanowną Radę o podjęcie głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Bardzo proszę, kto jest za, kto jest przeciw i kto się wstrzymał. Dziękuję bardzo. I ostatni punkt, podpunkt w punkcie drugim, podpunkt K, projekt druk numer dwieście sześć przez dwadzieścia, wnioskodawcą w dalszym ciągu pan burmistrz. I to jest projekt uchwały zmieniający uchwałę w sprawie przyjęcia Gminnego Programu Profilaktyki Rozwiązania Problemów Alkoholowych na dwa tysiące dwudziesty rok. Czy są pytania? Bardzo proszę. Nie ma problemów alkoholowych, czyli nie ma też pytań.
Nie ma.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy zatem do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Bardzo proszę, kto jest za, kto jest przeciw i kto się wstrzymał.
No właśnie.
Dziękuję bardzo. Wyczerpaliśmy punkt drugi. W punkcie trzecim sprawozdanie z działalności Ośrodka Pomocy Społecznej w Głubczycach za dwa tysiące dziewiętnasty rok. To przyjmujemy tylko jako radni do wiadomości, chyba że są pytania. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, ja rozmawiałem z panią Ziółkowską, naszą szefową tego ośrodka.
Tak?
Nie, nie, nie zapraszałem jej ją dzisiaj ze oczywistych względów, ale jeżeli ktokolwiek z Państwa radnych będzie miał jakieś...
Oczywiście.
Oczywiście sprawozdanie jest do wglądu i każdy może sobie to przeczytać, a będzie, ona była, to sprawozdanie było na komisji jednej tylko, ale jeżeli ktoś będzie miał jakieś wątpliwości, to najlepiej w formie pisemnej proszę zadać pytanie pani szefowej i ona odpowie. To samo zresztą dotyczy właśnie te, tego drugiego punktu oceny zasobów, bo to, to jest powiązane ze sobą.
Pięknie dziękuję za informację, panie burmistrzu. I przechodzimy do punktu przedostatniego. To jest ocena zasobów pomocy społecznej gminy Głubczyce za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Tą ocenę, mówię, też zostawiamy. Jeżeli radni mają jakieś pytania, proszę kierować na, na mailem na w ręce pana burmistrza i za pośrednictwem przekaże pan burmistrz to pani Ziółkowskiej. Punkt piąty. Zamykam obrady sesji w dniu dzisiejszym.
No bardzo dobrze.
Dziękuję bardzo za przybycie. Jeszcze tylko informacja taka dla tarcza? Jaka tarcza? Siódma czy ósma tarcza?
Co? Co jest? Koniec. Idziemy.
A informacja ewentualnie...
Ale
Coś nie słyszę, nie słyszę, Adam. Ja myślę, że tylko ewentualnie informacja, panie burmistrzu, taka dla radnych, bo są pytania mieszkańców, jeśli chodzi o przedszkola i żłobki. Jak sytuacja wygląda i... Dobrze, jeżeli można. Bardzo prosimy.
ja nagrałem taką wypowiedź swoją dla telewizji Głubczyckiej. Jeżeli ktoś zechce, to, to oczywiście to może odsłuchać. Żłobki i przedszkola na razie nie będą otwarte do momentu, dopóki się nie przygotujemy do, na takie rzetelne otwarcie tego. Myśmy dostali wytyczne od głównego inspektora sanitarnego trzydziestego czerwca. To są cztery strony papieru formatu A cztery tych wytycznych. Kwietnia, trzydziestego kwietnia, tak, tak. Więc wiecie, pierwszy, drugi, trzeci to był dzień wolny, więc mieliśmy raptem dwa dni na to, żeby ewentualnie się przygotować. To jest niemożliwe. Ja nie będę ryzykował zdrowia pracowników, ani ewentualnego rozszerzania się pandemii. Jak wszyscy wiemy, dzieci na szczęście nie chorują, ale są nosicielami tego wirusa. I tutaj musimy naprawdę zachować ogromną odpowiedzialność. Według mnie ci, którzy się przygotują, to oczywiście mogą otwierać wcześniej, ale takie najprostsze rzeczy, nawet, nawet dostanie tych zwykłych rękawiczek gumowych, to jest dzisiaj problem. Nie mówię już o cenach, bo nad tym się powinni właściwie ludzie zastanowić. Pudełko tych gumowych rękawiczek, które jeszcze niedawno kosztowało osiemnaście złotych, dzisiaj kosztuje sto złotych.
Więc <clears throat> i jest generalnie problem z dostaniem się, dostaniem tego wszystkiego. Tam są szczegółowe wymogi dotyczące też dezynfekcji i całych pomieszczeń i tak dalej. I mówiąc zupełnie prosto, wielu, wielu pracowników jest po prostu też trochę tak przestraszonych tym. No i trzeba zrobić wszystko, żeby oni w jakichś warunkach sensownych mogli pracować. Zrobimy wszystko, żeby to było jak najwcześniej. Na razie do dwudziestego czwartego maja są te zasiłki opiekuńcze, więc w jakiś sposób rodzice tutaj mają możliwość, że tak powiem, zostania z, ze swoimi dziećmi. Jak będziemy gotowi, to wtedy otworzymy. No.
Pięknie dziękuję. Jeszcze tylko informacja dla...
Jeszcze może tutaj rozszerzę to pytanie, które tutaj zadał pan, pan radny na początku odnośnie tej, tej pomocy dla przedsiębiorców, bo my będziemy, nie, będzie, nie przyjmujemy żadnego programu specjalnego, bo tak prawdę powiedziawszy, gmina nie ma, żadne, nie ma żadnych możliwości, żeby finansowo wesprzeć, według mnie, zgodnie z prawem przedsiębiorców. Będziemy rozpatrywać indywidualnie wszystkie podania, które będą wpływać i mamy możliwość, te możliwości, które mamy, to jest umarzanie ewentualnie podatków, czy, czy zmniejszanie, czy umarzanie czynszów i będziemy to robić na bieżąco. Tutaj mówię, na tyle, ile będziemy mogli. Musimy mieć też świadomość tego, że, że to ogranicza nasze dochody, mówię o gminie, i ogranicza wtedy nasze możliwości. Mam nadzieję, że, że, że to nie będzie takie duże. Dostaliśmy, proszę Państwa, metryczkę z Ministerstwa Finansów dotyczące podatku dochodowego. Jest ona niższa, ale nie dużo niższa od prognozowanej o pięć tysięcy raptem. Ale proszę Państwa, za miesiąc marzec, który, bo to już mamy dane, bo to dostajemy za miesiąc marzec, dostaliśmy dziesiątego kwietnia e, informację, podatek dochodowy należny gminie jest o sto tysięcy mniejszy niż w ubiegłym roku. Taki, taki miarodajny według mnie będzie, bo marzec jeszcze nie był takim miesiącem, kiedy to się wszystko zatrzymało, do połowy tam jeszcze. Natomiast miarodajny będzie kwiecień i lada moment dostaniemy ten swój udział, bo to gdzieś tak około dziesiątego maja to przychodzi. Będziemy widzieć, jaki jest spadek. Oby go nie było, jak najbardziej jestem za tym, ale tu musimy się z pewnymi rzeczami według mnie liczyć. I musimy się liczyć też z dalszymi zmianami w budżecie według mnie. Oby nie, ale, <clears throat> ale tak to mniej więcej dzisiaj wygląda.
No mamy też, panie burmistrzu, może pan by też radę poinformował, mamy też na utrzymaniu, że tak powiem, żołnierzy, którzy stoją na granicy.
Znaczy to jest ta, to jest ta nasza pomoc, którą zadeklarowałem i z której się nie wycofuję. Uważam, że powinniśmy to zrobić. To jest ta nasza pomoc dla tych jednostek, które walczą z koronawirusem. Może nie pokazujemy się tak jako gmina i, i nie chwalimy się tak jak wszyscy, ale, ale ponieśliśmy koszty szycia tych maseczek. To jest około pięć tysięcy złotych, bo kupiliśmy materiał i na szczęście tutaj pracownicy z S D S u to robili, za co należy im podziękować. Bardzo im dziękuję za to, ale my, my za ten materiał zapłaciliśmy. Oddaliśmy do dyspozycji policji naszą Straż Miejską i ona działa w ramach tego, co, co tam Komenda Policji zadysponuje. Nasi strażacy brali udział w tej akcji informacyjnej, to też ponieśliśmy koszty z tego powodu. Na szczęście były to tylko koszty ewentualnie paliwa, bo, bo strażacy zadeklarowali, że zrobią to w czynie społecznym, te, te wyjazdy z tymi, z tymi zespołami informacyjnymi. No i oczywiście na prośbę pana komendanta policji, w momencie, kiedy nasza policja miała objąć posterunki na granicy, to jest czternaście, to jest czternaście tych miejsc, tych przejść. Z uwagi na fakt, że nie, no po prostu nie mieli środków, zdecydowałem, że my zapłacimy za te tojtoje, za te, te, te sanitariaty, które zostały tam postawione, bo ci funkcjonariusze, którzy tam to pilnowali, no musieli, <laughs> musieli gdzieś się udać, a, a ponieważ nie, nie, nie ma możliwości, żeby oni sobie jeździli, zostawiali tą granicę na ten czas, no to, to trzeba było te tojtoje zamówić. To jest, to jest do tej pory kwota chyba bodajże piętnaście tysięcy złotych od marca, bo to jest od połowy marca przez kwiecień. No i jeszcze będzie to przez najprawdopodobniej przez maj, ale uważam, że, że tu, tu no niestety musimy, no jeszcze, jeszcze jest sprawa tego, że my, my też załatwiliśmy ten piasek na te przejścia graniczne, ale też i to załatwiły wodociągi, ale ta kwota ma być zrefundowana przez wojewodę. Tak słyszę, że tak będzie. I to są te, te nasze, że tak powiem, wydatki, które już ponosimy na tę walkę z tym koronawirusem. Jak to podliczyć, to wcale to nie jest taka mała kwota.
Tak.
Tyle.
Dziękujemy bardzo. Jeszcze tylko informacja ode mnie. Proszę bardzo. dziesięć dni temu zgłosiłem taki wniosek dotyczący zbiórki pieniędzy na pomoc służbie zdrowia.
Pół godziny temu zawieźliśmy pięćset sztuk tego typu ze składek radnych O K O G U, składek radnych mieszkańców ziemi głubczyckiej i jeden radny z PiSu też się dołożył. pięćset sztuk takich, takiej pomocy, środki ochronne dla pielęgniarek i dla lekarzy naszego szpitala powiatowego. Dziękuję bardzo w imieniu, w imieniu, wracamy właśnie ze szpitala, w imieniu dyrektora i, i pielęgniarek bardzo dziękuję za pomoc.
Sprostowania radni Prawa i Sprawiedliwości już od początku pandemii biorą udział w różnych akcjach. Również dołożyliśmy się do zakupu kremów. Jak pan ogłosił swoją akcję, my już żeśmy byli prawie po akcji, panie przewodniczący. Także również radni Prawa i Sprawiedliwości mają duży udział w pomocy szpitalowi. Dziękuję bardzo.
Takie tłumaczenie to może pani kotowi opowiadać. Dziękuję bardzo. Kończymy. Kotowi albo pieskowi. Nie?